O przyszłości polskich skoków też myślimy raczej z niepokojem. Tegoroczny turniej czterech skoczni jest najgorszym od lat. Biało-czerwonym grozi wcześniejszy wyjazd. Zadecyduje o tym noworoczny konkurs w Gapa.
Oberstdorf. Tylko jeden Polak z pięciu startujących z punktami. Światełka w tunelu nie widać. Gdzie szukać optymizmu całościowo?
Powtórzę to, co mówiłem na skoczni już parę razy. Nowy rok, nowe nadzieje. Co ci więcej w tej chwili powiem?
Nie zabrzmiało to budująco, prawda? Plan ratunkowy kreślony jest w tym hotelu w Garmisch. Trwają rozmowy na linii sztab, zawodnicy, dyrektorzy związku.
Na pewno dzisiaj Michał Doleżal będzie indywidualnie jeszcze rozmawiał z zawodnikami, także będziemy naprawdę mieć głowy do góry i chcemy jutro zacząć walczyć.
Gdyby w sobotę na Grosse Olympiaschanze była wynikowa powtórka z Oberstdorfu, skoczkowie 2 tygodnie spędzą na treningach w kraju, nie dokończą turnieju, wszyscy bez wyjątku. Tak by ratować co się da, czyli nadciągające Igrzyska Olimpijskie.
Jutro kolejna szansa polskich skoczków na powrót do formy. W Garmisch-Partenkirchen odbędą się kwalifikacje do drugiego konkursu turnieju czterech skoczni. Transmisja w Eurosporcie i w Playerze.
Indywidualne wyróżnienia to dziś marzenie naszych skoczków. Jakoś od początku tego sezonu nie mogą wskoczyć na swój poziom. Nie zmienił tego turniej czterech skoczni. Może się nawet okazać, że biało-czerwoni wycofają się z tego prestiżowego cyklu, aby skupić się na igrzyskach. W Gapa blisko kadry są Filip Czyszanowski i Michał Chmielewski.
Kłaniamy się z serca Garmisch-Partenkirchen. Pięknie jest tu wieczorową porą. I proszę sobie wyobrazić, że 11, ba 12 miesięcy temu Dawid Kubacki jakieś 1,5 kilometra stąd na Grosse Olympiaschanze bił rekord skoczni, 144 metry. Coś niewyobrażalnego, patrząc na to, jak dzisiaj skaczą nasi skoczkowie. Myśli, że jutro możemy być świadkami takiego wistu wista, że znowu wszystko wróci do normy, znaczy do dalekich lotów Polaków?
Nie wiem, komu patrzeć prosto w oczy, czy państwu, czy tobie, ale niestety wydaje mi się, że chyba nie, że w tej chwili ta kadra operuje taką metodą, czy też raczej teorią małych kroków, chociaż Apoloniusz Tajner w jednym z wywiadów powiedział, że jego zdaniem, wbrew pozorom, ten konkurs w Oberstdorfie przyniósł małą poprawę. Kadrowicze wczoraj...
Bardzo małą.
Taką maluteńką. Wczoraj wieczorem kadrowicze mieli spotkanie, jedno z dwóch właściwie. Podobno mówiło się o tym, że dojdzie do takiego spotkania starszyzny również. Dzisiaj przy kawie i ciastku panowie sobie porozmawiali na męsko o tym, co należy zrobić i jakie wnioski z tego wyciągnąć.
Dobrze, słuchamy Grzegorza Sobczyka. Czy w tych rozmowach był taki klimat szczerości?
Mamy spotkanie, to po prostu rozmawiamy, każdy może wyrzucić, poddać pomysł. To są doświadczeni zawodnicy i trzeba się z ich zdaniem liczyć, bo oni też dużo widzą, co się dzieje na skoczni, obserwują. Także to nie ma tak, że po prostu jest zablokowany zawodnik, że nie może się w grupie odezwać, tylko zawsze można się spotkać z nami i porozmawiać, czy to są problemy sportowe, czy jakiekolwiek inne, rodzinne, nierodzinne. To zawsze jest lepiej wyrzucić to wszystko z głowy, żeby mieć czystą głowę, także tutaj nie ma takiego problemu, żeby zawodnik był zamknięty pod kluczem i było zablokowany, żeby coś mógł się odezwać.
Ten konkurs w Garmisch-Partenkirchen będzie trudny z dwóch powodów. Po pierwsze, dzisiaj jak przyjechaliśmy do tego pięknego skądinąd kurortu, było tutaj 12 stopni, więc nie najchłodniej, jeżeli mowa o skokach narciarskich. Były duże problemy z przygotowaniem tej skoczni. Po drugie, nasi zawodnicy będą mieli tutaj postawione swego rodzaju ultimatum.
No bez dwóch zdań, bo tak węszyliśmy, ty węszyłeś, ja węszyłem i wychodzi na to, że co najmniej trzech by musiało pojutrze punktować, żeby nie doszło do scenariusza rewolucyjnego, czyli wyjeżdżamy z TCS-u, wszyscy jak jeden mąż, wracamy do kraju i przez bite 2 tygodnie trenujemy, czy to w Wiśle, czy w Zakopanem.
A wtedy do odwołania będzie Innsbruck, będzie Bischofshofen numer 1, to które kończy turniej czterech skoczni, a także dwa konkursy w Bischofshofen, które zaczynają się właściwie po dniu przerwy, chyba z takiej austriackiej wygody, mam wrażenie. Nie przeniesiono ich między innymi na Kulm, bo przecież w przeszłości tam także zawody się odbywały. Szkoda by było nie zobaczyć Polaków, ale właściwie w tym momencie cel, jaki jest do zrealizowania jeszcze tej zimy, jest tylko jeden i nazywa się?
Igrzyska Olimpijskie.
To my żegnamy się już z Garmisch. Do zobaczenia w nowym roku.